Cześć, w jednym z ostatnich odcinków wspominałem o tym, że chciałbym w czasach kwarantannych ćwiczyć i pracować nad swoimi nawykami. Uważam je za istotną część swojego życia zawodowego i rozwojowego, dlatego chciałbym o tym dzisiaj z Tobą porozmawiać. Zapraszam. Na początek trochę teorii. Nawyk to czynność wyuczona poprzez częste powtarzanie, którą wykonujemy po jakimś czasie automatycznie. Na przykład większość z nas, jak wsiada do samochodu, automatycznie zapina pas bezpieczeństwa. Jak wstajemy rano, to pierwsze co robimy, zaparzamy sobie kawę albo napijemy się wody. Nawyki mogą być dobre i mogą być złe. Moim złym nawykiem jest na przykład podjadanie. Zawsze jak wchodzę do kuchni, mam taką szafkę z jedzeniem dla dzieci, czyli chipsy, jakieś coś słodkiego. Zawsze wchodzę jak do kuchni, to podchodzę do tej szafki i mimowolnie otwieram ją i zawsze praktycznie coś sobie sięgnę i wrzucę do buzi, mimo że nawet nie jestem głodny. Tak samo mam z napojami gazowanymi, bardziej w szczególności tu chodzi o Colę Zero, którą uwielbia moja żona. Zawsze jak otworzę lodówkę, to pierwsze co robię mimowolnie, jak ją tylko zauważę, to już ją sięgam, odkręcam i mam ochotę się napić. Kolejnym moim złym nawykiem są gry na telefonie. Zawsze mam ten problem, że jak odpalam telefon, nie wiem, gdzieś czekam, stoję w kolejce, to pierwsze co właściwie robię zawsze po włączeniu telefonu, to zamiast włączyć sobie jakiegoś e-booka, może coś przeczytać ciekawego, jakiś artykuł, to pierwsze co robię, to uruchamiam grę mobilną. Także jest to pewnego rodzaju <laughs> moja zmora, z którą staram się walczyć. Trzecim moim złym nawykiem to jest przekraczanie mojej godziny snu. Zawsze staram się około 9:00 kłaść już spać, gdyż staram się też wcześniej rano wstać. Ale często zdarza mi się znaleźć albo właśnie jakąś ciekawą grę do pogrania, albo coś ciekawego w telewizji się pokaże, albo sobie przypomnę, że przecież w Netflixie jeszcze został do dokończenia jakiś film. Także często zdarza mi się tą barierę godziny snu tak zwanej przyciągnąć w czasie, no co później skutkuje tym, że jestem albo niewyspany, albo nie wstaję o tej godzinie, o której bym chciał. Czwarty i ostatni nawyk jest powiązany z trzecim, bo w związku z tym, że przekraczam często godziny snu patrząc się w ekran, no to właśnie To jest mój zły nawyk, że ostatnie godziny zamiast spędzić na czytaniu książki, oderwać się od tych ekranów, od tego źródła niebieskiego światła, aby poprawić swoją kulturę snu i się wysypiać, no niestety napromieniowuję się <laughs> w cudzysłowie tym światłem, przez co na następny dzień jest gorzej mi wstać i gorzej się rano czuję. Ale żeby nie było, że mam tylko złe nawyki, mam też dobre, to jest między innymi właśnie wstawanie wcześnie rano. Jak dobrze wiecie, mam trójkę dzieci, także jeżeli chcę na przykład nagrywać wideo, czy też skupić się na pisaniu bloga, no to muszę wykorzystać ten czas, kiedy one śpią. No a łatwiej mi się skupić rano niż późnym wieczorem lub nocą, także staram się wypracować. Nie zawsze mi się udaje wstawać wcześnie rano. Aktualnie staram się wstawać zawsze o 4 nad ranem. Drugim dobrym moim nawykiem jest ćwiczenie rano i wieczorem. Rano zaraz po wstaniu i po ubraniu się pierwsze co robię, to wyciągam matę i ćwiczę. Proste ćwiczenia, chodzi tylko o to, żeby się pobudzić, trochę się rozruszać na dzień dobry. I tak samo robię wieczorem, około godziny 19. Staram się już nie myśleć, niezależnie co robię, przerywam, 19 i zaczynamy ćwiczenia. Kolejnym po ćwiczeniach porannych nawykiem, jaki staram się sobie wypracować, rzadziej niestety mi się go udaje ćwiczyć niż i wykonywać niż ćwiczenia poranne, to jest medytacja i ostatnio dodałem też afirmacje. Takie skupienie się na sobie, na tym, co jest wokół mnie, odliczanie od chwili obecnej 50 do 1 uspokaja mój umysł, staram się po prostu skupić na zadaniach dnia dzisiejszego i wszystkie rozpraszacze od siebie odepchnąć. Ostatnim moim dobrym nawykiem, o którym chciałbym Wam powiedzieć, to jest niezwykle potężne narzędzie. Jest to planowanie tygodniowe. W niedzielę wieczorem staram się wyznaczyć sobie przynajmniej z 2 godzinki, aby usiąść na spokojnie, przemyśleć, co mam do zrobienia na kolejny tydzień i uszeregować to w odpowiednie dni. Pozwala mi to załapać taki flow na następny tydzień. Każdego dnia wiem, co mam robić. Wiadomo, codziennie później dochodzą jakieś drobne wyrównania planu, tak, coś nie udało zrobić z jakichś różnych powodów, dzień wcześniej trzeba wykonać dnia następnego, ale pozwala mi to obiektywnie spojrzeć na cały tydzień i też nie umieszczam sobie za dużo zadań danego dnia, gdyż wiem, że mam na to wszystko zaplanowany czas. Także jest to jeden z tych nawyków, których gorąco polecam innym do wypracowania. Jak już wspomniałem o swoich dobrych i złych nawykach, to teraz wypadałoby powiedzieć, jak nad nimi pracuję. Te dobre jak szlifuję, a tych złych jak staram się wyzbyć. No, moim głównym narzędziem jest monitoring, który stosuję od jakichś 2-3 miesięcy. Tutaj postaram się Wam podać taki przykład. Chodzi głównie w nim o to, że codziennie zaznaczam sobie lub wtedy, kiedy przychodzi czas na dany nawyk, na przykład przy planowaniu tygodniowym w niedzielę, zaznaczam go sobie, że on się odbył albo nie odbył, co pozwala mi po tygodniu, po dwóch wrócić i zobaczyć, jak z danym nawykiem udaje mi się działać i co ewentualnie muszę poprawić. Dodatkowo w monitoringu wyznaczam sobie trzy cele. Minimalny, taki akceptowalny i satysfakcjonujący. Na przykład w przypadku słodyczy, jeżeli patrzę na miesiąc 31-dniowy, no to staram sobie, że minimalny cel to jest, żeby nie jeść przez 15 dni słodyczy. Później ten akceptowalny, no to jest 20 dni, a satysfakcjonujący może być 25. No oczywiście staram się co miesiąc, w zależności od tego, jaki był progres, też delikatnie podnosić. Co wiąże się też z kolejnym jak gdyby narzędziem, czyli niski próg wejścia. Czyli jak zaczynam jakiś swój nawyk ćwiczyć, no to nie zaczynam, że tak powiem, z grubej rury, tylko w przypadku na przykład ćwiczeń były to na początku trochę ćwiczenia rozgrzewające, nie wiem, skłony, ruchy tułowiem, a w chwili obecnej no, przechodzę do bardziej zaawansowanych i korzystam jednej z aplikacji do ćwiczeń. Ważnym jest też uświadomienie sobie, że ćwiczenie nawyków to jest proces. I nie jest tak, że jak zaczynamy go ćwiczyć, to od razu nam wychodzi. Dlatego nie powinniśmy się załamywać nawet jak w trakcie monitoringu wyjdzie nam, że 5, 6, 7 dni nam coś nie poszło. Tylko musimy, że tak powiem, teoretycznie stanąć z kolan, otrzepać się i po prostu ruszyć dalej. Sprawdzić, co działało, co nie działało, co nam było łatwiej, co trudniej. Na przykład chociażby przykład z ćwiczeniami. Może być tak, że na przykład godzina nam nie pasuje, bo nie wiem, w tym czasie wstają dzieci, albo się okazuje, że zawsze wtedy mamy jakiś telefon, albo coś innego się dzieje w danym czasie i warto po prostu przesunąć o pół godziny czy o godzinę w tą czy w tą swój nawyk. Wtedy ułatwi nam to po prostu jego realizację. Nie ma co się bić z koniem i na siłę próbować o danej godzinie robić, tylko starać się bardziej dostosować ten też nawyk do siebie.
Potężnym, aczkolwiek banalnym <laughs> narzędziem do walki ze złymi na przykład nawykami nie jest poleganie na swojej silnej woli. Czyli w moim przypadku, jak mam tendencję do odpalania w telefonie gier mobilnych, no to moim najprostszym <laughs> rozwiązaniem, żeby tego nie robić, jest po prostu ich odinstalowanie. Nadal czasami w chwili słabości coś zainstaluję, ale staram się wtedy jak najszybciej ogarnąć i odinstalować grę z powrotem. To samo może być w przypadku słodyczy i chrupków, na przykład większe ograniczenie albo jedzenie czegoś innego, wybranie sobie jakiejś alternatywy, na przykład w postaci, nie wiem, jakiegoś warzywa, owocu. Zawsze w przypadku nawyków pojawia się też pytanie, a ile trzeba ćwiczyć, żeby dany nawyk wdrożyć? Ja osobiście nie wiem. Często dużo osób mówi o tym, że to może być 33 dni trzeba powtarzać, niektórzy 67 albo jeszcze jakieś inne cyfry. Dla mnie to jest taka gdyby ciągła praca nad sobą, continuous improvement, także wdrażam po prostu dany nawyk, aż będę go robił automatycznie, bez problemu i ciągle. Druga sprawa, warto sobie uświadomić, że nawyk nie jest dany raz na zawsze, bo jeżeli przestaniemy go po prostu wykonywać, przestaniemy się nad nim skupiać, zaczynamy sobie odpuszczać, to też on potrafi zaniknąć. Także moim zdaniem ćwiczenie nawyków odbywa się od początku, kiedy zaczniemy, do śmierci, do końca. A jakie Wy macie nawyki? Jak ćwiczycie te dobre, jak je szlifujecie, jak zwalczacie te złe? Oraz jakie macie triki, aby nie dać się w trakcie walki. Ja Was zaproszę jeszcze do wyzwania Fryderyka Karzełka. Podlinkuję Wam tutaj w opisie jego kanał. Prowadzi w chwili obecnej on wyzwanie 91 dni, przez które stara się nas nauczyć 13 pozytywnych nawyków. W zeszłym tygodniu było to planowanie, w obecnym jest to panowanie nad swoimi emocjami. Także Cię zapraszam, jak również do subskrypcji mojego kanału, odwiedzenia mojego bloga, obejrzenia poprzednich filmików, jak i do przyszłych moich materiałów. Cześć!